Moi drodzy, co by nie było tak e, łatwo, pierwotnie to miało być trzydzieści sekund, jury się absolutnie na to nie zgodziło. Wymogo, żeby to było minimum jedna minuta, to też będzie jedna minuta. I zaczyna Czesława Szaflarsko, sołectwo Bustryk, tak Czesiu?
No, oczywiście. Nie okłamuję się.
U, gotowa? Uwaga, gotów, start! I stoper jest włączony, jedną minutę Czesława ma czasu, żeby tą wełnę wykrętlować.
Rysiek, trzymaj, bo tu tak... <laughs> Rysiu, trzymaj, nawet i za... Nie!
Ja może też przybocem, że to nie na co by zaś już tak het dużo. No i jakbyś takie zwróciła, jako teraz zwrócone, to już by nic z tego nie uprzątł. Daje się troszeczkę wełny cieniutko i ze samej góry. Bo inaczej nic z tego nie będzie.
Pół minuty już minęło.
Tak jako godał, no jednak techniki są przeróżne, jedna rada widzi duży kłak, inno bierze po, po strącku wełny. Uwaga, jest te trzy, dwanaście sekund, dziesięć sekund, pięć sekund, cztery, trzy, dwa, jeden, koniec! No i jury.